Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj fajo przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj fajo przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Robimy rap, rap zdrowy, robimy rap hardkorowy. To nie spedalona nuta, to nie kolor jest różowy. Pokonała ma hip-hopu, wypływają typy ciepłe. Ja się pytam, co to kurwa, czy to za pieniądze przekręt? Wszędzie ładna jest oprawa, brawa napawa mnie wstrętem. Wzorując się na gejostwie, ktoś znów stał się ekskrementem. Ze swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się jechać z mętem.
Mam wyjebane na rząd Polski, koalicję i ustawy. Mam wyjebane na patrole, chcę załatwiać swoje sprawy. Nie chcę wiedzieć, kto jest za kim, nie jesteśmy kibicami. I mam ciężko wyjebane, co kto gada za plecami. My nie jesteśmy ziomek aferowiczami. Nie szukamy dziury w całym, interesuję się faktami. Kiedy ja załatwiam sprawy, by poprawić byt rodziny, inni z nudów siedzą szpocą przesłani od kokainy.
Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj fajo przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj fajo przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę.
Mam wyjebane na tych, co na piersi z J P ambigramem. Do jebania pierwsi, ale cienko piszczą pokręceni z gramem. Samo logo nie uczyni z ciebie kogoś, a uliczne pogo nie dla ciebie, gdy w duszy grak w klubie gogo. Srogo mam wyjebane na tych, co za plecami ranią mnie słowami. Oni przyjaciółmi nie są, przyjaciółmi być nie mogą. Jestem porządny, a ty masz trupa pod własną podłogą. Hej, jadę z załogą dla dobrych ludzi, psiarnie studzi, jak na koncercie jedzie z nimi koło ludzi. Jeden Bóg za tych, co nie mogą. Dziękuję Bogu za te mordy, co idą tą samą drogą.
Mam wyjebane na was hieny, wyjebane na was trudnie. Ja nie zejdę z mojej sceny, to ty drżyj fajo przed jutrem. Wyjebane na fałszywych, wyjebane na show biznes, wyjebane na pedalstwo, które niszczy tą ojczyznę. Mam szacunek do mej pasji, mam szacunek do mej misji, mam szacunek też do ludzi, przede wszystkim dla was wszystkich. Mam szacunek Tu dla ludzi, mam szacunek do słuchaczy, mam szacunek do bycia szlachetnym z klasą wśród tych graczy.
Mam szacunek do przyjaźni, mam szacunek do miłości. Cenię w człowieku uczucia, a nie jego posiadłości. Mam szacunek dla prawdziwych, mam pogardę dla fałszywych. Zaciskam piąchy za te wszystkie wyrządzone krzywdy.
Chujże z nimi, oni mają i tak padakę. Własnym chujem się wyjebią w końcu we własną srakę. Jednak wielu dobrych ludzi jest dalej z nami. Na koncertach widzę, że nie jesteśmy sami.